Najgorzej, kiedy odkrywamy, że modlitwa staje się ciężarem, pracą, trudem, kolejną powinnością. A przecież modlitwa ma stać się spotkaniem, na które się czeka. Ma stać się odpoczynkiem, a nie ciężką pracą. No bo to spotkanie z kimś, kto mnie kocha. Spotkanie z Bogiem, który mnie kocha. A ja w swoich możliwościach próbuję odpowiedzieć na tę miłość, bo chcę odpowiedzieć na tę miłość. To nie może być tylko trud, ciężar, praca i kolejna powinność. Jak to zrobić, żeby myśląc o modlitwie już nie móc się jej doczekać, żeby ona nie kojarzyła się z powinnością i trudem, ale ze spotkaniem, przy którym odpoczywam? Szczególnie w takim czasie, który jest bardzo intensywny, ciężki, trudny, a tak jest przecież podczas sesji. Dlatego dzisiaj propozycja modlitwy na czas sesji. Bardzo serdecznie Was witam. Przyjrzyjmy się jednemu z najpiękniejszych opisów spotkania z Bogiem, jaki zachował się w Biblii. Chodzi o proroka Eliasza z dzisiejszego pierwszego czytania. To on będzie nauczycielem naszej modlitwy. Gdy Eliasz przyszedł do Bożej Góry Horeb, wszedł do pewnej groty, gdzie przenocował. Wtedy Bóg rzekł: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura, rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem, ale Pana nie było w wichurze. A po wichurze trzęsienie ziemi. Pana nie było w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pana nie było w ogniu, a po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. A wtedy rozległ się głos mówiący do niego: co ty tu robisz, Eliaszu? Eliasz odpowiedział: żarliwością zapłonąłem o Pana Boga zastępów. Pierwszy krok. Wchodzimy w modlitwę jak Eliasz na górę. Co to znaczy? Wyjść na górę to znaczy zostawić wszystko inne. Zdecydować się przeznaczyć ten czas wyłącznie Bogu. Zostawiamy wszystko za sobą. Nie koncentrujemy się na wichurach, trzęsieniach ziemi i ogniu, ale na Bogu. Szukamy Jego obecności. Czekamy na nią, wyciszając całe nasze wnętrze. A oto Pan przechodził i okazuje się, że zawsze, gdy podejmujemy taką decyzję na modlitwę, to ten, którego szukamy, Pan Bóg, On już jest z nami od pierwszej chwili, ponieważ to On wychodzi nam na spotkanie. Krok drugi. Gwałtowna wichura szła przed Panem.
Tą wichurą bywają troski. Wychodzimy na górę, zostawiając wszystko w sensie fizycznym, ale ciągniemy za sobą ogon. Nie możemy tak łatwo pozbyć się niepokoju o to wszystko, co w naszym życiu i życiu najbliższych jakoś się nie układa. Mimo naszych modlitw i wysiłków pozostaje źródłem cierpienia czy jakiegoś bólu. I gdy zatrzymujemy się w ciszy, cały ten trud, z którym się zmagamy, on staje znowu przed nami. I cały nasz wysiłek ma polegać na niezajmowaniu się tym, na zostawieniu to Bogu. Teraz jestem przed Bogiem. On to wszystko wie, to wszystko, co jest moją troską i ja Mu to zostawiam. Trzeci krok. Ale niestety często po wichurze w naszej modlitwie bywa, że przychodzi trzęsienie ziemi. Wszystkie nasze niepokoje, troski, które były tą wichurą, ujrzane raz jeszcze, potrafią wzbudzić poczucie winy. I to może być owo trzęsienie ziemi poruszające nasze wnętrze. Ale Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Poczucie winy bywa pułapką i należy je dokładnie odróżniać od żalu za grzechy i skruchy, które pochodzą z Bożego Ducha i pochodzą od Pana Boga. Żałując za zło, uznajemy swoją winę, ale martwimy się głównie tym, że zło dotknęło kogoś innego i gotowi jesteśmy podejmować próby wychodzenia z tej sytuacji. Natomiast w poczuciu winy skupiamy się na sobie, obwiniamy siebie, mówimy: to ja jestem beznadziejny i nigdy z tego nie wyjdę. Podświadomie szukamy usprawiedliwienia. Poczucie winy może być posunięte aż do tego stopnia, że czujemy się winni za to, że istniejemy. I w głębi serca stale czujemy, że przeszkadzamy wszystkim i wszystkiemu, co jest wokół nas. Trudno się nam zakorzenić w życiu, poczuć się w nim jak w domu. Przy takim nastawieniu każda porażka jest jak trzęsienie ziemi. I poczucie winy zamyka nas w sobie, nie dając żadnej nadziei. Pan Bóg nigdy nie buduje na poczuciu winy i jest tym, który pragnie wyciągać i wyzwalać nas z niego. A skrucha, którą On daje, to ona wyprowadza nas na zewnątrz. Poczucie winy przygniata nas. Czwarty krok. A po trzęsieniu ziemi przyszedł ogień. Gdy już poradzimy sobie z poczuciem winy, to przychodzi czas na dobre postanowienia. Rozpalają się w nas pragnienia, na przykład zadośćuczynienia, czynienia dobra. Wiele mamy pomysłów, jesteśmy pełni wiary, że tym razem nam się coś uda. Stają nam też przed oczami wielkie i wspaniałe dzieła, których moglibyśmy się podjąć. Nasuwają się nam konkretne rozwiązania, pojawiają się w nas zadziwiające myśli i słowa i rzeczywiście serce w nas płonie. Ale Pan nie był w ogniu, czy też raczej ten ogień, który nas czasami ogarnia w modlitwie, niekoniecznie jest Boży.
Zły duch, poruszając wyobraźnię, potrafi nam podsuwać wspaniałe inspiracje, projekty, w których to oczywiście my odegramy wyjątkową rolę, byleby tylko odciągnąć naszą wewnętrzną uwagę od pokornego czekania na Pana Boga. I często jesteśmy zdziwieni i rozczarowani po modlitwie, że z tych uniesień nic nie zostało. Święty Ignacy w swych regułach radzi, żeby badać początek i koniec każdego natchnienia, czy na końcu jest pokój i radość. Bóg pozostawia pokój i radość. Piąty krok. Na szczęście po tym ogniu przychodzi szmer łagodnego powiewu. Zobaczcie, jaki kontrast. Wicher, trzęsienie ziemi, ogień i potem prawie nic. Szmer łagodnego powiewu. Jakby nie ma w nas już nic własnego, ale z wnętrza zaczynamy doświadczać obecności. Jest ona inna od wszystkiego, co nasze, bo nikt nie zwraca się do nas tak cicho i delikatnie jak Bóg. Pamiętacie te słowa, że On nie gasi knotka o nikłym płomieniu, nie łamie naszej nadłamanej doświadczeniami trzciny. Nasza istota odżywa, oddycha, zapomina o czasie, po prostu jest szczęśliwa. I tym staje się ta modlitwa obecności, patrzeniem i słuchaniem z miłością. I Bóg, który przychodzi do nas, On wyłania się z ciszy, wyłania się z ukrycia, pokornie staje obok nas. I ta obecność, ona jest doświadczeniem Boga jako osoby, która jest pełna miłości do nas, która przygarnia nas do siebie. I dla mnie tym jest modlitwa adoracji, czyli stanięciem w obecności Boga. Ale tak się zaczyna też każda modlitwa. Świadomie staję w Jego obecności, wiem, że mnie słyszy, że na mnie patrzy, że jest przy mnie obecny i staram się w tej obecności trwać, rezygnując z rozważania wszelkich moich niepokojów, nie dając się wciągnąć w poczucie winy z powodu porażek, słabości, grzechów, nie rozważając też najwspanialszych pomysłów, które przychodzą do głowy. Trwam w tej mało spektakularnej obecności, w której przychodzi delikatnie Bóg i czekam na Niego i czasami On pozwala się doświadczyć. W tej modlitwie można sobie też pomóc jakimś jednym zdaniem, powtarzając szeptem w trakcie takiej modlitwy na przykład: Jezu, ufam Tobie. Spróbujcie każdego dnia 15 minut. Stańcie w obecności Boga, powtarzając te proste słowa: Jezu, ufam Tobie, na przykład te słowa, i wracając z uporem maniaka do tej obecności Boga, to znaczy nie dając się wciągnąć w różnorakie myśli, wichury, trzęsienia ziemi i ognie płonące różnymi blaskami. Spróbujcie takiej modlitwy. To jest taka modlitwa, przy której też odpoczniecie, trwając w tej dobrej, pokornej, pełnej miłości obecności Boga. Dobrego dnia. Pa!